Siemaneczko, widzowie, postanowiłem nagrać filmik odnośnie tej afery na mieszkaniu, bo już jesteśmy po takim wstępnym ustaleniu, co i jak to robimy. Byliśmy zobaczyć się, byliśmy na spotkaniu z agentem socjalnym <clears throat> i sprawa wygląda tak. Ten list, ja tam mówiłem w filmie, że tam są różne płatności. W jednym jest to wyrównanie dokładnie za rok 2022 i było to wyrównanie za gaz plus opłaty, tak jak garaż, piwnica, miejsce garażowe, piwnica, sprzątanie klatki schodowej, wywóz śmieci chyba, coś takiego. To były takie dosłownie małe kwoty, znośne, ale ta kwota za gaz wyniosła ponad 1300 euro i to właśnie był ten największy problem. Więc co? Sprawa wygląda tak, że krótko i na temat. Sprawa wygląda tak, że byliśmy się zobaczyć. Ja po pierwsze jeszcze po tym, jak to nagrałem, w ogóle to byłem się zobaczyć z sąsiadami, czy po prostu oni nie dostali też takich rachunków. I tak się okazało, że mieli jakieś tam wyrównania, tylko że to było rok temu i oni byli w szoku, że ja dostałem dopiero teraz pod koniec roku to wyrównanie. Ale mniejsza o to. Mniejsza o to, chodzi o to, że, o ten fakt, że nie jest tak źle, jak myśleliśmy, chociaż i tak płacić trzeba, także <laughs> tak to jest, kurde. Nie mamy wpływu na to, na system, po prostu jak będą podwyżki jakieś, to no niestety my jako szarzy ludzie nie mamy na to wpływu i musimy się dostosować, no i tyle, no. Co zrobić, kurde, z prawem nie wygrasz, raczej nie ma sensu się sądzić, więc po prostu musimy to spłacać, ale byliśmy się zobaczyć z agentem socjalnym i ona nam tam powiedziała, że spokojnie, nie musicie się martwić, jesteście w takiej takiej sytuacji, więc wystarczy tylko tyle, żeby co najmniej przez 4 miesiące płacić regularnie no, za rachunki, czy chodzi mi o opłaty za czynsz, co praktycznie robimy, praktycznie cały czas robimy regularnie, płacimy wszystko i tam w ogóle wyszło z tego, że też przy okazji, że płaciłem, ja to w ogóle zapomniałem, nie? Jak człowiek, wiesz, płaci wszystko regularnie, to nie myśli o tym, tylko po prostu sobie płaci i wiesz, czasem człowiek zapomina, na jakiej zasadzie to wyglądało. No i na tej zasadzie to wyglądało, że tam wychodziło nam tylko chyba jakieś 350 euro za mieszkanie plus 150 jako ogrzewanie, wody i takie pierdółki, nie? Jakieś tam opłaty małe. To nie jest mała kwota, 1000, znaczy 150 euro miesięcznie. Także skąd ta nadwyżka nagle taka, nie? Ale mniejsza o to, się okazało, że wszyscy takie nadwyżki mieli, więc było to spowodowane właśnie wojną na Ukrainie, inflacją no i tak to jest. Więc byliśmy się zobaczyć z agentem z agentem socjalnym i ona nam powiedziała, że właśnie możemy sobie to spłacać, tak jak właśnie powiedziałem, co najmniej 4 miesiące, żebyśmy płacili normalnie czynsz, plus jakieś 50 euro, tyle ile jesteśmy w stanie, żeby mogli płacić i po 4 miesiącach mamy się jeszcze raz do niej zgłosić i dzięki temu ona będzie mogła wdrożyć procedury takie, że mogą nam, tam państwo nam może pomóc i spłacić część tego długu, czyli tam jakieś załóżmy 1000 euro, to i tak jest bardzo dużo, więc dlatego jestem spokojny i żyję sobie normalnie, nie stresuję się, w dupie to mam, ale i tak nie zmienia to faktu, że no, chillowa sytuacja. Gdyby nie było takich opcji we Francji jak te pomocy socjalne, no to byłbym w ciężkiej dupie i musiałbym się prawdopodobnie wyprowadzić z mieszkania, nie płacąc tego rachunku, albo żeby nie tracić tego mieszkania, po prostu pożyczyć się od kogoś, spłacić. Zresztą już ojciec mojej dziewczyny zaproponował nam, że nam pożyczy pieniądze i że będziemy mogli oddać, jak nam będzie wygodnie, po trochu, jak będziemy chcieli, nie? No ale ja jestem tak wychowany, że kurde, boli mnie to, że jak sam czegoś nie ogarnę, to czuję się no jak zero totalne, że ja sobie nie dam rady w życiu, nie mam dwie zdrowe ręce, więc mogę sobie dać radę, nie? Ja mówię, śmiałem się do mojej, że najwyżej wezmę sobie jakieś, znajdę nielegalne walki i wezmę w nich udział w razie W i się trochę pobiję, żeby coś tam wygrać, nie? Ale to takie już, coś się śmiałem po prostu, nie? No ale jest fajna, jest taka opcja, że nam pomoże państwo, więc nie stresujemy się, będziemy płacić na bieżąco. Mam nadzieję, że będzie tak, ona nam mówiła i że nie będzie żadnych wszczynanych żadnych procedur do spłaty tego długu, nie? Że po prostu tak jak ona nam mówiła, że tak będzie i że nie będzie żadnych problemów, czemu nie płacimy całości, bo tam jak dostaliśmy teraz maila od tego agenta, który nam pomógł wynajmować mieszkanie, to my tam jej płacimy to wszystko, przez firmę to jest ten wynajem, więc my płacimy firmie, no i ta firma nam wysłała maila z wiadomością, że musimy w następnym miesiącu zapłacić 1600 coś tam euro, nie? Plus oczywiście czynsz, plus czynsz. Także jakieś 2000, 2150 euro niech będzie, nie? No także zobaczymy, nie? Ale z tego, co ona nam mówiła, jest wszystko ok, gites, więc nie ma stresu. Tak tylko nagrywam dla Was, bo wiem, że wiele osób się zainteresowało tym. I nawet była jedna osoba czy dwie, które odezwały się i zaproponowały pomoc, bo były w tej samej sytuacji z Francji. Więc dzięki wielkie, wszystko jest ok. Pogoda jest chillowa, <laughs> tylko tyle, bo chciałbym wyjść z detektorem i kurde, nie mogę się jakoś zebrać. Teraz to były te święta, Nowy Rok. Pogoda się spieprzyła, miałem po Nowym Roku jakoś wyjść, ale na razie pada. Więc zobaczymy, wyjdzie słoneczko, wyjdzie, coś wam nagram. Na razie nie nagrywam, coś tam sobie trenuję i czekam, aż otworzę klub bokserski i zaczynam boksować, bo brakuje mi tego, nie? Lubię to i mi tego brakuje, dostać po prostu czas do czasu w mordę muszę, bo za dużo myślę i dzięki treningom po prostu skupiam się i całą złą energię wyładowuję na treningach i czuję się lepiej pod tym względem. Także dobra, nic. Tyle w tym temacie. Dzięki wielkie za odzew, dzięki wielkie, że jesteście i mam nadzieję, że postaram się wam coś nagrać, <laughs> kurde, w tygodniu, jak się uda przed rozpoczęciem pracy, bo od 8 zaczynam pracę. Więc mam nadzieję, że coś nagram, a jak nie, no to nie, <laughs> no to się zobaczy w międzyczasie, na razie jest ciężki temat. Także pozdrawiam serdecznie, dzięki wielkie i widzimy się niebawem. Peace out.